W kolejnym odcinku z Return to Castle Wolfenstein na modzie Real. No i co? Udało nam się wreszcie wejść do krypt, czyli wydostaliśmy się z wioski i zamku jeszcze wcześniej. No i tak, według członków Skrzyżowej z Wolfburga te katakumby ciągną się pod wioską, ostatecznie prowadząc do antycznego kościoła, do którego nie można już dotrzeć zwykłymi środkami. Według doniesień Henga von Bulow jest tam teraz ze swoją elitarną grupą i zespołem naukowców z dywizji paranormalnej SS. Twoje rozkazy obejmują przejście przez katakumby i zlokalizowanie kościoła, zebrać wszelkie artefakty, które możesz znaleźć po drodze do przyszłej analizy. Krąg Skrzyżowej donosi, że w katakumbach mają miejsce nadprzyrodzone zjawiska. Są to najprawdopodobniej bezpodstawne pogłoski, jednak pochodzą z wiarygodnego źródła i nie należy ich zignorować. Krąg Skrzyżowej ujawnił również, że profesor Zemp często zabiera ze sobą dziennik na miejsce wykopalisk. Dziennik może dostarczyć ważnych informacji na temat jego działań w zamku Wolfenstein. Także takie ciekawe tutaj rzeczy. Przy okazji chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami, nic wtedy nie przegapicie.
Das ist ja wie im Schlachthof hier.
Ich weiß, diese Dinger sind überall.
Oh. Was ist das? Wo kommen die nur her?
Keine Ahnung, mir sagt man sowieso nie was.
Mein Gott, habt ihr das gehört?
Ja, war nicht zu überhören.
Wir müssen hier raus. Folgt mir zurück zum Eingang.
Was? Die Leiter? Sie ist kaputt.
Man hat uns hier drin gefangen.
Macht euch bereit! Sie kommen!
No i elegancko. Chciałem też wspomnieć, że to jest moja ulubiona misja w tych katakumbach. Tutaj nam się powinno to zawalić. Tutaj to są Niemcy i idą tu potwory. I wreszcie wszystko w super jakości jest. Dajmy im się pobawić. Niech postrzelają. O, elegancko. Po co się z amunicją tutaj bawić, jak można wykorzystać potwory akurat. No i dobra. Wskakujemy. Rozwalamy. Tutaj fajne jest to, że się odbija od tarczy. No niezłe są te potworki, powiem wam, że grubo.
O, dobra. No fajnie, fajnie. Powiem wam, że to odnowili dużo rzeczy. Naprawdę jakość jest tego mega. O. Proszę bardzo, mamy kolejne tutaj różne rzeczy. No, odnowione napisy. <clears throat> Ciekawy jestem, czy serio coś tutaj jest do odczytania. Tutaj pamiętam wszystkie znajdźki. O kurde. No właśnie, i tutaj jest ten problem, że oni mnie całkiem nieźle jadą, ale mamy granaty. O, hehe, i od razu jak poleciał. No mega z tymi potworami, powiem wam tutaj. Nie dosyć, że helmuty są w sytuacji słabej. O kurde, i serio, powiem wam, że ta misja też zawsze nie była taka prosta. W ogóle weźmy sobie, mamy pompę. Akurat od pompy widzę, że amunicja się chyba nie odbija. Nie wiem, czy to zrobili, albo ja tak dobrze trafiłem. Tu zawsze wychodzili stąd. Pamiętam. Tu fajnie napisy, wszystko, no poprawili to naprawdę. Tam oni walczą, o, proszę bardzo. <laughs> Gonią go. Elegancko tutaj oderwali temu rękę. Zjedli. O, fajnie to co zrobili. Okej, musimy jeszcze patrzeć, czy gdzieś tu złota nie będzie, bo... O, tu są różne też takie ich rzeczy. Tu trochę zagadek w pewien sposób jest. To tutaj musimy przeskoczyć. No, tu nie ma, widzę, rzeczy, okej. W ogóle nie marnuję amunicji do tego. Weźmy sobie, zapiszmy. O, elegancko. Przecież gra się tak sama zapisała, ale... No tu pompa, powiem szczerze, na nich jest idealna. O, i ładnie. I teraz, bo tutaj jakbyśmy wpadli, no to trochę tak lipa, nie? Kiedyś pamiętam, że jak byłem mały, to ja nie mogłem tego ni cholery przejść, bo nie wiedziałem, że tak powiem, zawsze to jakoś wpadałem, nie wiem. Czy shifta wtedy nie używałem, no ale to wtedy człowiek nie ogarniał. Patrzę, czy tu jakieś złoto. O kurde, ten jak tu przybiegł. Oni... Nie, działa, patrzcie, nie mogę. Grubo. I tu zawsze te odgłosy. To jest mega. Tu powiem wam, że taki trochę horror się z tego robi w tych katakumbach. Ale jeszcze będą takie lokacje, gdzie naprawdę gęsią skórkę przyprawiają.
Możemy sobie z pistoleciku ich <laughs> ponawalać. Pamiętam, że była jeszcze opcja... O, z tego pistoletu to ja widzę, że to za dobrze nie wyjdzie, ale możemy z karabinera w niego ponawalać. O, i zobaczcie, on gdzieś ucieka sobie. Zostaw mnie. O, dobra. Ciekawie. No w ogóle tutaj zrobiony ten soundtrack cały to jest, powiem wam, że... O, to też dobre. <laughs> Pospadali. I co, nie wyjdą z tego? Kurde. A kiedyś wychodzili, może je przy jeszcze większej ilości. Tutaj też dobre, idziemy, idziemy sobie i nagle sru, spadamy. To sobie ich porozwalamy. Właściwie wiecie co, ja nie marnuję tutaj ammo do tego, bo do Stena to się zawsze przydaje na żołnierzy. A zresztą zobaczycie w ogóle SS-mangi tutaj, które po prostu jak w jakimś Hitmanie biegają. No to też jest dobre, te odgłosy tu. Jak w Matrixie jakimś normalnie tu walki mogłyby być, później zobaczycie w tym kościele. I tam powiem wam, że ciężko, bo one są, to jest ciężki przeciwnik. I tam by pewnie takiego maga wrzucą. Zobaczymy. Ja bym przynajmniej tam wrzucił, bo to by było idealnie pasowało. O, tu mamy wreszcie szkopów. O kurde, jest ich więcej. Widzę, że zawsze dorzucają. To sobie od razu wejdziemy, bo tutaj bodajże... Tak, apteczka jest. To jest też fajne, że to nagradza, powiem wam. O, i możemy sobie to przeczytać. Właśnie, tu macie do poczytania. Ja już to kiedyś czytałem, także macie, jakbyście chcieli, bo nie będę już tego czytał na nagraniu. O, elegancko. W ogóle też hit, bo kiedyś te gry ważyły tam po parę giga, nawet mniej. A fanu mieliście naprawdę na wiele godzin. A dzisiaj gry mają niektóre po 50, po więcej tych gigabajtów, a mamy zabawy na... No, zobaczcie ile. Masakra, nie? No ładnie mnie obili.
O kurde. Da się zginąć w taki sposób. O, dobra. I wbiliśmy tu. Dobrze, mamy punkt kontrolny, bo ja wam powiem, że życia za dużo to my nie mamy, ale dobra, weźmiemy sobie. I tutaj powinien być... Skopa go od razu. Tu powinien być... O! No i kto to by wiedział, nie? Ja to pamiętam z gazetki CD Action. Także to też inaczej. I tu mamy... O kurde. No nie tak prosto. O kurde. O kurde. Dobrze, granatami ich trochę przywitamy. Jeszcze raz tutaj. O. Dobra. I cyk, tu jest sekret. Uff, dobrze mnie. I tutaj warto zapamiętać, bo to jest chyba podpowiedź, że pierwsze jest oko, później jest ptaki, ten symbol. Bo pokażę wam też chyba tutaj. Tak mi się wydaje. Tak, tu jest pierwszy boss, którego też nigdy nie wiedziałem, jak przejść na początek, jak byłem mały. Pokażę wam zaraz zresztą, o co chodzi. Nie będę spoilerował jeszcze. Zobaczcie. Palący. Elegancko. O kurde, i on zieje ogniem. No i tutaj dobrze punkt kontrolny, bo zginę. Ale nigdy nie wiedziałem, jak go przejść. Na szczęście. Znaczy, można w niego granatami, ale ja sobie <laughs> znalazłem metodę jeszcze śmieszniejszą. A już wam pokazuję, o co chodzi. W ogóle z ciekawości... O, jeszcze mnie tutaj te duszki atakują. Nie jest wcale tak, powiem wam, tutaj ta misja wcale nie jest taka mega prosta. Patrzę, czy nie mają. O, <laughs> hehe. Takim zrobimy. O. Dynamitem o wiele łatwiej się pozbyć tego gościa i w ogóle żeśmy wysadzili tu wszystko, co jest.
Możliwe. I też tutaj było dobre, że nie wiadomo było, gdzie tu kliknąć, a tutaj mamy. No i elegancko. Jeszcze patrzę, czy coś tutaj nie ma, ale nie wiem, czy mi się udało tu wszystkie te sekrety? Tak, wszystkie. No, także elegancko. Kolejna misja i otrzymaliśmy granaty. Zarąbiście. Także co, jeśli się podobało, śmiało możecie zostawić lajka oraz możecie skomentować, zawsze to wspomoże mój kanał. No i co? Będziemy kontynuowali katakumby, wyjście z tych katakumb do kościoła. Także widzimy się w przyszłym odcinku. Trzymajcie się. Hejka.